stajesz, żadne kary apt beat him, to jest już game over dla nas. Sam jestem, ali warrior. O, ale mnie ścieknął. Co jest, gdzie jesteśmy? Tam są. just another person swallowed by that evil energy the of powered up too very well both of you come out at once rejoice Kakarot! i the elite warrior will take some time to claim even a regular guy can become an elite if he works hard enough <laughs> that's funny that's not funny Everyone can be an elite. No, jest chyba czas, że się przemienić, co? No? A nie, to będzie legendarne starcie, nie? kiedy i Garlic? tego brakuje tutaj takiego siłowania się, nie? Jakie było w ten ten Kage Budukai Budokai ten kajczy, nie pamiętam jak się to grało, ale tam było siłowanie się na obracanie tym analogiem było super to. Znaczy dodawało smaczku, nie?

I poczekajcie jeszcze trochę, bo jeszcze wykorzystacie moment jego zawahania się, co? Episka, praźni muzyka. Jestem ciekawy, czy to Dragonbala, ale nie kojarzy. jej. A epicko brzmi. Aż podgłośnie sobie. O kurde, on ma coś takiego jak pancerz, nie? O! Saogon, no ma sens. Dobra, czekajcie, już trochę sobie podgłośnie. A, już maksymalnie jest, no to czekajcie, tako. O, oh, chyba tak będzie super. Eee. A, ok. Je, yeah, mam twój ogon, bitch. Uuu, uh, ale go ściekło. To jest... Yeah. But... go dorypałem Czego rypałem właśnie dwoma uderzeniami w ogon?

W Madze ani w anime to nie zrobił. Przybył tutaj ten ten cały samuraj, nie? Cały samuraj nie pamiętam, jak się nazywał. Nie Yoshimitsu, tylko jakoś tam. Wszystko, Gdyby nie ten hit, kiedy raz mnie trafił, byłaby sk, nie? albo z. A tu a dupne a. Nieźle wygląda. Waliłem akcję! Coś się do dziwnego podziało. O, Stamina mi umarła. No nie, dostałeś szczułka! To jest chyba ten atak Gohan'a, Evil Ray Strike, coś tam. Nie zapomnij, jak to się 11. I'm OP. Czyli teraz ucieka. O, oh, ten epicki moment. Ale powinien mieć miecz. <laughs> Why are you It's ok. Co? Next time, I'll I'll beat him on my own. Thank you. On powinien mnie pamiętać, nie? W tej poprzedniej akcji, kiedy wkroczyłem i go ocaliłem. Finally, it's back to normal now. The scroll of eternity has been corrected. Still, why did something like this even happen? It should be impossible. You can't change history like this. It seems someone traveled through time and changed history, just like how you did in the past. Right, Trunks? Czyli jestem dobrym gościem i mogę zmieniać historię, ale jakbym był złym gościem, to nie, to trzeba go powstrzymać. Jest złolem, który zmienia historię. To co za epicka <laughs> epicka jakaś dziwna. Hello. Hello there. This is the Master of the Time Nest. She's the Supreme Kai of Time And a very She manages the flow of time throughout the entire universe, keeping a close eye on history and protecting it. What the? What are you doing? as i said she's a very important person just trust me supreme Kai of time oh uh, sorry anyhow you must be the warrior shinran summoned i'm the supreme Kai of time nice to meet you nice to meet you too bitch you know she may not seem like it, but she's in quite a high position in the universe. By the way, that bird you saw just now? That's my best friend, Toki Toki. Talkie best friend that steps on you, maybe. This is good. You guys seem quite talented. In other words, I think you two make a good team. Thank you very much. But sadly, until we find the cause. This is far from over. What the? What in the world is happening? Seems there are two time travelers with strange energy, and they're messing with the flow of time. I don't know what they're up to, but I'll tell you what. I have a bad feeling about this. No shit. Sherlock. A time traveling duo? Who could that? Let's start by finding them. Let's do this. Yeah, let's do this. Ale to zrobimy już w następnym odcinku, bo teraz sobie... ha huh. trzeba to ogarnąć, jeśli dobrze rozumiem o co chodzi The multi lobby ukącą mi do wody dora Dobra. dora eee, Tymczasem... dora to jest, data. Mala ataki jest 82%. Brakuje nam jeszcze jednego punktu od tego mojego zaplanowanego 25 e, Tak więc. E, tak więc no tutaj zakończymy sobie. I mam nadzieję, że się Wam ten odcinek podobał. Zachęcam Was do komentowania, oglądania i e, lajkowania moich filmów i no do następnego razu. Cześć!